To jestem ja, a to bezludna wyspa, na której będę musiał przeżyć następne sto dni w Minecraft Hardcore z ograniczonymi zasobami oraz jedzeniem. Moim celem będzie rozbudowanie jej i rozwinięcie jak najbardziej się da, a to wszystko zaczyna się od dnia pierwszego. O yo, dobra, i mamy naszą wyspę. Ej, ale ona jest malutka dosłownie. Po rozejrzeniu się na wyspie zauważyłem rosnącą trzcinę, która przyda mi się w przyszłości. Oraz drzewko, które od razu skopałem i przerobiłem na crafting wraz z kilofem. Tego dnia właściwie tym skończyła się moja aktywność na słońcu, ponieważ od razu wszedłem w podziemia i zacząłem kopać masę węgla oraz żelaza, by jak najszybciej sfarmić żelazną zbroję. Po nakopaniu odpowiedniej ilości tych minerałów, wyszedłem na powierzchnię, gdzie zacząłem nieco rozporządzać moją wyspę. Zebrałem parę tutejszych kurczaków i zamknąłem je w zagrodzie zrobionej z kamiennego muru oraz posadziłem sadzonkę drzewa. Więc chciałem przedstawić wam najpierw, co w ogóle tutaj mamy, więc zacznijmy od naszego drzewka. Jest to dąb Bartek. Nie wiem, czy to w ogóle jest dąb, nie mam zielonego pojęcia. Ale co ciekawsze, to mamy tutaj nasze kurczaczki. A, przepraszam. Wprowadzamy nowe słowo do naszego słownika i zamiast słowa kurczak będziemy mówili na to chickenosta, bo to jest chickenosta, więc przedstawię wam tutaj farmę moich chickenost, yy, które będę musiał zjeść, więc przepraszam was, no ale tatuś musi przeżyć. Ale jeszcze chcę wam przedstawić jeszcze jedną rzecz, czyli sponsora dzisiejszego odcinka, czyli Return of the Saiyans. Return of the Saiyans to darmowa gra M M O R P G, która przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, podczas której zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty P V P podczas intensywnych potyczek z innymi graczami i uczestnicz w wyjątkowych wydarzeniach. Ulepszaj swoją postać z ekwipunkiem, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open P V P o dominację na Future Earth. A jeśli zarejestrujesz się przez link w opisie, dostaniesz trzy dni premium na start, a ja dziękuję Return of the Saiyans za sponsorowanie odcinka, a my wrócimy do filmu. Kiedy w końcu przepaliła mi się reszta żelaza, dokończyłem moją zbroję. Wtedy też zauważyłem znacznie spadający pasek głodu, dlatego wskoczyłem do wody, by wyłowić jak najwięcej rybek. O, tu w ogóle mam bone meala. Ej, zapomniałem o tym. Yo, ej, dobra, to w sumie nie muszę z tych szkieletów zabijać czy coś. W sensie, wiadomo, będą bardziej efektywne, ale jak z rybki co, co jakiś czas dostanę tego bone meala, to szczerze się bym nie obraził. To, że z ryb wypada bone meal, nie było moim ostatnim odkryciem, bo też wtedy zupełnie przypadkiem odkryłem ruinę statku. O, a tu jest ruina statku. E, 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 ej, od razu ją zobaczę. Okej, nic tu chyba nie ma ciekawego. O, są bambusy! Yo, dobra. Au, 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 au. Mamy dwie zupki podejrzane. O, jeszcze ziemniaki mamy! O, yo, akurat trafiłem tą zupkę, która dała mi... A, Night Vision, okej. I tak mi nic nie da, bo sobie mam Fullbrighta. Ale teraz patrzymy ostatnią skrzynkę. Ona chyba gdzieś jest tutaj. O, jest diament! Co jest? Pierwszy diaks. Yo! Okej, teraz szybko, szy-, szybko wypłynąć.
Okej, dobra, to było to całkiem bliskie, to było całkiem bliskie. Ale jestem szczerze mega zadowolony z tego lootu, naprawdę. Jeszcze trzeba trochę, może, myślę, że można podobijać trochę rybek. Dobra, no na razie. O, fuck. O! Dobra, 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 dobra. Tyle mi wystarczy na razie. Półtorej serca to jest serio mało. Wystarczy dosłownie puffer fish i... Chyba mógłbym zginąć? Wsadziłem rybki do pieca, stworzyłem wiaderko, do którego zebrałem wodę, by zrobić w przyszłości malutkie pole uprawne. Posadziłem też wtedy kolejną nową roślinę, czyli bambusa. Później przyspieszyłem porost drzewa bonmilem, by je również zrąbać. Więc gdy ostatecznie posadziłem wszystkie sadzonki, wymieniłem brzydki kamienny murek na ten w sumie też brzydki, ale drewniany płotek. Następnym moim celem było zdobycie całego diamentowego wyposażenia. Dlatego też stworzyłem tarczę i zszedłem ponownie w podziemia. Wkopałem się w wodnego cave'a, którego lutowałem przy użyciu magma bloków, a złoża, które w nim były, to między innymi żelazo z lapisem. Z kolei kopiąc się dalej w dół, napotkałem mineshafta. O! Matko! O! Nie. Matko! Bachorze! O! A, w sumie... O! Karotka! Yo! Ej, mamy marchewkę teraz! Mamy nowe warzywko odblokowane. Ej, mega! Teraz możemy znaleźć jakieś diamenty! Let's go! O! Kolejne diaksy! Drugi diaksik. O kurde, jaka róża... Jaka to jest róża? Ruda żelaza! Ja pierdzielę, bo tu patrzcie, to jakby... Pewnie wiecie o tym, ale to jest takie coś, że kopię to, robię takie coś i mam dziewięć sztuk żelaza, nie? To jest mega goated, tak szczerze. Dobra, tak szczerze mówiąc, chyba pluję na to żelazo już, jakby powiedzmy, że... Nie, chociaż nie, dobra, zbiorę tu już tą rudę do końca i ewentualnie takie te grube będę zbierał, nie? Bo trochę mi szkoda, kurde, kilofu, tak szczerze, na to żelazo, bo tak jest to mega useless, ale to jest... W sumie to trochę po, no, po nie tu wszedłem, ale ważniejsze są diamenty. O, siemanko. Cześć. O! Au, au, au. No, <laughs> co to ma być? Co to za salwa? Aaaa! Ludzie. Oni są coś chorzy. Dobra, zbierzemy sobie stak żelaza już na równo. Jest serio git. E, kolejny diament, okej. No ty... No. Masakra. Masakra. Bro, od kiedy ty tak snajpisz, stary? Ty takiego aim masz. Gostek. O! Ale zguła. <laughs> Jaki głupek.
Myślę sobie tak szczerze, że chcę tego mineshafta chyba zlutować. Jakby tutaj też mogę znaleźć diaksy. A w najlepszym wypadku zginę! A w najlepszym wypadku mogę znaleźć koksa tutaj. W sensie, nie wiem, jaka jest to szansa, jest niska na pewno, ale fajnie byłoby coś ogarnąć. Au, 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 au. Au. Nie widzę żadnych tych y, minecartów na razie. Tutaj też nie mam łuku żadnego, żeby ich tam postrącać ewentualnie. A, a. Gostek ma speeda, <laughs> a on jest głupi. O, jest! Jest coś. Kurde. Nie, on ma jakiś enchant jeszcze. Zapierdziały, dobra, ja biorę tylko to, tak szczerze. Masz, oddaję wam to, proszę, zostawcie mnie w spokoju. Proszę. O, ma, ja pierdzielę, ile diaksów? Co jest grane? Mam aż osiemnaście diamentów. Ej, to jest mega dobre. Znaczy, w ogóle co to za reakcja? Mega dobre. Ej, to jest mega dobre, tak szczerze. Mega reakcja. O! Skąd? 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 Powiedzcie mi skąd? Co to był za nalot, bombardowanie jakieś? Co to było? Skąd? On nagle się znikąd w ogóle zrespił z góry i na łeb spadł. Ale miałem przerąbane, nie? Taki całkiem ubogi ten mineshaft. W sensie jest właśnie mega dużo rud, ale totalnie jest zero, w ogóle totalna pustka, jeśli chodzi o te minecarciki, nie? O, o skrzyneczki. O! O! O, o. Okej. To wyglądało, jakbym był jakiś pro, ale nie jestem. O, diaksy. Copper Horse Armor? Od kiedy takie coś jest w grze? Ej, bez kitu teraz, jakby nie troluję. Pierwszy raz takie coś widzę. What the heck? Ej, nie wiem tak szczerze mówiąc. Ej, może to wezmę, chociaż... Chociaż tak jakby na mojej wyspie nie ma koni, więc... Więc nie wiem. O, ale jest skórka. Myślę, że możemy zaraz już sobie zawijać. Wezmę sobie tylko skrzyneczki. Nic więcej nie potrzebuję dosłownie. Ale no, już zawijam, bo w sumie skończyło mi się totalnie żarcie. A, a nie chcę po prostu biegać bez jedzenia, tak szczerze, bo... No po takich sytuacjach jak na przykład ta z creeperem, to nie... O nie, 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 nie. Ja sobie nie życzę takich zabaw. O nie, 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 nie. To nie jest dla mnie. To nie jest dla mnie. Yo, siemanko. Jesteśmy w wodzie. O, i tam jest nasza wyspa. Wow, ej, patrzcie, jak ona się w ogóle zmieniła. Jakby tak długo mnie tutaj nie było, nie? Patrzcie, urosły sobie bambusy, urosła nam trzcina, drzewka też urosły, pewnie kurczaczki też już są całkiem duże, plony też już się powiększyły. O, okej. Zrobimy sobie tutaj trochę więcej sianka i zaraz rozmnożymy sobie kurczaczki, nie? Taki jest teraz, myślę, że mini planik. Okej.
Kurczaczki rozmnożone. O, panie kochane. Trzeba teraz sugarcane jeszcze raz zasadzić. Bartek się przesuń. A bez kitu! Mam tego żółwia, w ogóle go nawet nie nazwałem. Zaraz trzeba to zmienić. A! Co ja słyszałem? <gasps> O, o. Czy jest szansa na trójząb teraz? Kurde, jakbym miał trójząb. Ale by to oddało. No ale nie mam. O, i mamy całą zbrojkę. Więc tak robimy. To chowamy. No i teraz tylko trzeba to jakoś zenchantować. No nic, ale to jakoś wymyślimy w przyszłości. Teraz to i tak musimy znaleźć Bartka, więc... Bartek sobie pływa, ale trzeba poczekać, aż przyjdzie na ląd. O, jest Bartek. Bartek, siema! Bartek! Jo, siema Bartuś. Kurde, teraz jak sobie myślę szczerze, że bardzo źle zrobiłem, że wyszedłem z jaskini, bo w sumie, tak po tym segregowaniu i tak dalej, ja szczerze mówiąc poszedłem chyba teraz do Netheru i jednak spróbował zobaczyć, czy właśnie nie, na pewno nie ma żadnego strongholda w okolicy, bo no nie wiem, tak mi się wydaje, że jak ten świat tak jest jedną wielką pustką poza tą wyspą, no to może jakiś stronghold jest tutaj w jaskini. No w sumie tak głupio stwierdziłem od razu, że, że nie ma tutaj niczego poza, poza moją wyspą, więc może stronghold jakiś jest. Dlatego myślę, że warto będzie przetestować to i po prostu zobaczyć, mm, czy, czy, czy w ogóle perły będą mi gdzieś leciały w jakąś stronę, czy coś. No nie wiem, no. Mamy jeszcze bardzo dużo dni przed sobą, więc myślę, że warto spróbować, tak? Znaleźć tego strongholdzika. Ale w sumie jeszcze zanim pójdziemy, to zapomniałem o tym, że muszę ogarnąć sobie jeszcze trochę jedzonka. Okej, myślę, że tyle świątecznych ryb już wystarczy w tym roku. Teraz tylko trzeba je sobie przepalić i będziemy mieli spokój. No i teraz tylko wystarczy je przepalić. W sumie porozdzielam wszystko na piecyki od razu. W międzyczasie, kiedy ryby się przepalały, zacząłem kopać dużo dirta, a to dlatego, że zamierzam dobudować całkiem spory kawałek wyspy, aby w przyszłości postawić tutaj moją przyszłą bazę. Matko! Ja pierdzielę! To sobie tarcza mi teraz walnęła. Ja pierdzielę, jaki fart! Jezus, jeszcze ten pająk w ogóle mnie za pleców tak zaszedł, nie? Ja pierdzielę. O, ale mi se- serio teraz serce zabiło, już myślałem, że to będzie serio koniec.
Mamy gotowy zarys tej wyspy. Myślę, że coś podobnego zrobimy jeszcze z drugiej strony, żeby taki, wiecie, tutaj kształtek nie został. Chociaż ten kształt w sumie od tej strony nie jest taki zły, ale mam wrażenie, że i tak będę musiał trochę podnieść poziom. O tutaj. Jak chcę dodać taki kawałek, więc ewentualnie albo wszystko sobie będę płaszczył, yy, albo będę dorównywał temu. Nie wiem jeszcze, nie zdecydowałem się na to, ale może tak tutaj trochę pociągnę, tutaj bym coś tak rozszerzył. Nie wiem jeszcze, ale na pewno jest pewne to, że tutaj będzie znajdowała się będzie ta główna część, gdzie postawię mój domek i tak dalej, bo mam pewien plan na tą wyspę, ale o nim powiem wam trochę później. Na ten moment na razie poszedłem do jaskini wydobyć obsydian na portal do Netheru, aby umożliwić sobie zdobycie przedmiotów potrzebnych do zabicia smoka. O, mamy flinta. Cyk, pyk, robimy go. Nie! No nie wierzę! Ja pierdzielę, no nie! Jeny, no co się stało? Ja pierdzielę, dobra. Never mind, dobra, nieważne. Istotne to jest, że przeżyłem w ogóle, nie? Więc tak, żelazo, flint, robimy sobie zapalniczkę i uciekamy do Netheru. Teraz musimy znaleźć bastionik i forteckę, ale widzę, że są jeszcze bloki kości. One są mega goated. <clears throat> O! Mam gaścika. Co jest grane? To ja cię, przyjacielu... Jednak nie mamy przyjaciela. O! <laughs> Siema, gaście. Tym razem ciebie uczynię szczęśliwym. Tamten, no, został już uszczęśliwiony. <laughs> Wystarczająco. <laughs> O, cholipka, dobra, ty już jesteś bezpieczny. I w tej właśnie chwili rozpocząłem kolejne nagranie, w którym odhaczyłem bastion i fortecę. Lecz na moje szczęście w pewnym momencie mój komputer pokazał niebieski ekran śmierci. Przez co po ponownym odpaleniu komputera nagranie uległo uszkodzeniu, więc musicie mi uwierzyć na słowo, no, że tak po prostu było. No nie, no. Ja pierdzielę, czajcie, wywaliło mi właśnie komputer i wydupiło mi totalnie całe nagranie. W sensie, wierzcie mi lub nie, ale no, podczas tej wyprawy zdobyłem głowę Withera, no między innymi też, no, zdobyłem wszystkie perły i masę innych rzeczy, bo generalnie, jak widzicie, ten cały ekwipunek. Więc no, ja pierdzielę, no. Jaki przypał. Nagrałem się tylko połowa, do momentu, w którym latałem po bastionie i później nic więcej, dosłownie, nic więcej. E, dobra, no, trudno już. Przeróbmy sobie te blaze rody. Tutaj się w ogóle przepala mi yy, debris, ale no mam tylko dwie sztuki, więc tak sobie z tego nic nie zrobię. Ale no, robimy sobie teraz te wszystkie perełki. Więc teraz tylko i wyłącznie rzucamy perłę. Oki, lecisz w tamtą stronę, ziomek.
Oho, a co my tu widzimy? Ogólnie to tak, trochę was okłamałem yy, i <laughs> nie ma tylko tutaj jednej wyspy. Mamy jeszcze to, w sensie oczywiście żartuję, jest tylko jedna wyspa. A to jest po prostu, to nie jest wyspa, tylko to jest lód, tak jakby się nie liczy. Ale to dobrze się składa, że tu jesteśmy, bo ogólnie do naszej wyspy, którą zamierzam zbudować, będzie właśnie potrzebny między innymi lód, którego na razie nie mogę zdobyć, ale mogę zdobyć śnieżek, więc sobie go z pewnością teraz zdobędziemy. Więc wykorzystam tą okazję, że akurat jesteśmy i tak po drodze i, i zbiorę trochę śnieżku. Dobra, myślę, że na razie tyle nam śnieżku w sumie wystarczy. I tak w przyszłości mogę w sumie go zdobyć więcej, tylko będę musiał jakoś ogarnąć sobie dynię. I po prostu będę mógł go mieć tyle, ile chcę. Ale teraz tak szukamy po prostu Strongholda, więc to jest tak mało istotne na ten moment. No dobra, dalej płyniemy w tą stronę. Nie gadaj. Nie. <laughs> Let's go. A jaka to jest... Jakby... Jaka to była szansa? Zapisałem sobie kordy tylko. I mamy generalnie totalny luzik, więc... Ja od razu mówię tak, z góry. Yy, myślę, że w sumie... Nie ma sensu, żebym teraz cokolwiek tu brał. Nie mam w ogóle miejsca na w ekwipunku. A tak to po prostu teraz się skupiam na... No właśnie na tym. Ale jaja, ty. Pyk, pyk. I gdy już zabiję smoka i ogarnę sobie shulkery, to po prostu wrócę e, tutaj i zdobędę te wszystkie książki do shulker boxów, bo no teraz nie mam miejsca. E, więc wejdźmy sobie do endu. Pozdro. Nie pomyślałem! <laughs> Dobra. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, tyle mu zbiłem. I koniec. Okej. Let's go. Smoczek został zabity. No i klasycznie zebrałem jajko smoka oraz wybrałem się przez Endgate'a, gdzie po chwili biegania znalazłem End City z wyjątkowo niskim statkiem, który jako pierwszy zlutowałem. W całej fortecy nie znalazłem dosłownie nic szczególnie ciekawego, dlatego nie siedziałem tam za długo i postanowiłem wrócić do Overworldu. Tam od razu udałem się do bibliotek w Strongholdzie, z których uzbierałem to cały shulker książek. Gdy wróciłem na wyspę, pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, było zbudowanie stołu zaklęć na poziomie trzydziestym.
I zenchantowanie całej zbroi wraz z częścią narzędzi. Wtedy też stwierdziłem, że przyszła pora na kolejne kroki w ulepszaniu wyspy. Dlatego zacząłem uzupełniać zaznaczony wcześniej zarys, a jeśli zastanawiacie się, skąd mam tyle dirta, aby dobudować tak spory kawał ziemi, to mówię wam, że wziąłem go z krat. Nie no, tak na serio, to po prostu dirta możemy znaleźć w wodnych cave'ach, czy to głębiej w jaskiniach. Kiedy dodałem spory kawałek ziemi do mojej wyspy, przyszła pora, by nadać jej nieco klimatu. Z racji, że kiedy to nagrywam, jesteśmy w klimacie świątecznym, postanowiłem uderzyć właśnie w tym kierunku, wypełniając całą wyspę śniegiem i lodem. Dla odskoczni również stwierdziłem, że ulepszę finalnie swój ekwipunek, kopiąc Ancient Debris i nakładając netherite na cały ekwipunek. Teraz zostało mi ostatnie kilkanaście dni do końca tego wyzwania, dlatego zależało mi, aby zakończyć ten film na budowie ostatecznych struktur. Tak się składało, że do jednej z nich potrzebowałem dużych ilości tego ciemnego drzewa, lecz na mojej wyspie takowe nie występowało, a jedynym sposobem na zyskanie jej nielimitowanej ilości było zakupienie sadzonki od wędrownego handlarza. Niestety takowy się nie pojawiał, dlatego postanowiłem wziąć sprawę w swoje ręce. Tak się składa, że w wodzie możemy znaleźć ruiny statków, które właśnie tak są wykonane ze chcianego przeze mnie składnika. Dlatego przez paręnaście dni szukałem i kopałem masę ruin statków, by finalnie móc zbudować pełnoprawną świąteczną wyspę. I tym samym dochodzimy do dnia setnego, czyli końca tej naszej małej przygody. Przyznam wam, że naprawdę świetnie bawiłem się podczas nagrywania tego filmu i koniecznie dajcie znać, co uważacie o takich filmach w moim wykonaniu. Mam nadzieję, że spędziliście bardzo dobrze te święta i mam nadzieję, że spędzicie jeszcze lepszego Sylwestra. Ja życzę wam wszystkiego dobrego i widzimy się za rok.